Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a dzisiaj, słuchajcie, zobaczymy sobie najstraszniejsze i najbardziej przerażające mody do FNF, które, moi drodzy, powstały. Czyli dzisiaj zobaczymy sobie różne naprawdę straszne postaci i dziwne rzeczy, które wydarzyły się w FNF, więc koniecznie zobaczcie ten film do końca, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, która z tych postaci lub który mod wam się najbardziej podoba, słuchajcie, bo naprawdę dzisiaj będzie grubo i koniecznie, słuchajcie, musicie to zobaczyć, bo zobaczcie, mamy tutaj pierwszą postać, która może nie jest aż tak straszna, słuchajcie, nie wiem za bardzo, co to jest za postać, w każdym razie możecie napisać w komentarzu, co to jest za postać, słuchajcie. Mamy tutaj jakiegoś małego ludzika z jakimiś zakrwawionymi, słuchajcie, oczami, który w sumie straszny nie jest i muzyka też jest taka, słuchajcie, taka średnia. W każdym razie, moi drodzy, możecie napisać, co to jest za postać, a my, słuchajcie, zobaczymy dalej w takim razie, kto będzie dalej w takim razie. Mamy tutaj, zobaczcie już, jeju, co jest girlfriend, zobaczcie, co się stało z twarzą girlfriend. Tutaj, moi drodzy, mamy Skida i Pampa, którzy sobie tańczą, ale zobaczcie, z ich twarzami dzieje się coś złego, zobaczcie. Na początku wszystko jest dobrze, ale jest czarno-białe i zobaczcie, ich twarze dopiero przybierają kolor i są jakieś takie strasznie przerażające jak monster, zobaczcie. Zobaczmy, co się dalej wydarzy. Oho, zobaczcie, co się tutaj dzieje takiego. Tylko troszkę nie wiadomo co. Okej, zobaczcie, przychodzi tutaj, o, chyba boyfriend wygra. Ale zobaczymy, co się stanie, jak wygra, zobaczcie. Mamy tutaj chyba nic, ale oni zaczynają płakać, zobaczcie. Co jest grane? Czekajcie, zobaczymy dalej. Okej, chyba nic po prostu, wygrali, chyba boyfriend wygrał. A co to jest za postać? Co to jest? Jakiś slendero potwór? Co to jest, moi drodzy? Wygląda na smutnego jakiegoś. Co to jest, słuchajcie? Zobaczmy. Czekajcie, to jest naprawdę dziwne. Co to jest w ogóle za postać? Czekajcie. Zobaczymy. Jeju, zobaczcie, zobaczymy, jak zacznie walczyć. Zobaczcie, boyfriend wygląda na pewnego, ale ta postać jest strasznie dziwna, jest jakiś duch, słuchajcie. Zobaczymy dalej. Wow, jak on nawala, zobaczcie. Co jest, zobaczcie. On jest naprawdę dziwny, w sensie to jest chyba najdziwniejsza postać, jaką dotychczas widziałem. Nie wiem, dobra, zobaczymy, słuchajcie sobie dalej. Co to jest? Co to jest, moi drodzy? Kto to jest? To jest jakiś... Co? Co to jest, moi drodzy? On jest jakiś cały we krwi, zobaczcie, on ma jakieś oczy dziwne. I on brzmi jak budzik. Prawda? Trochę dziwnie. Ale co to jest za postać? Czekajcie, zaraz sobie zobaczymy. Jak ona się nazywa? Co to jest w ogóle za postać, słuchajcie? I wygląda ona naprawdę przerażająco. Jej, ona pluje. Jeju, co to jest, słuchajcie, za postać? Co jest z tym nie tak? Zobaczcie w ogóle, zobaczcie na ich tło tutaj mają za sobą. Mają tutaj jakąś taką tablicę, gdzie jest Garcelo przyczepiony, napis Netflix. I słuchajcie, zobaczcie, jaka przerażająca lalka tu jest w ogóle, co jest? Naprawdę trochę to dziwnie wygląda. I te koty, jakiś kot za nim chyba, czy coś. Co to jest za postać, słuchajcie, ja naprawdę nie wnoszę, co to jest za postać. W każdym razie zobaczymy, chyba boyfriend wygrywa z nią. I zaraz zobaczymy, co się stanie dalej, zobaczcie.
Jakie przestery weszły teraz, jaki beat, co jest, słuchajcie, co to jest za postać, nie. Zobaczmy, dobra, co to jest teraz? Co to jest kolejna postać, zobaczcie. Co to takiego jest, chociaż... Jej, to jest jakiś, słuchajcie, jakiś jelenio potwór? Co to jest? On ma jakieś takie dziwne rogi, słuchajcie. I też jest wszystko na czerwono. Co to może być za postać, zobaczcie. Zobaczcie, czy tak dziwnie brzmi. Oho, zobaczmy, jak zacznie śpiewać, zobaczymy, co się stanie. <laughs> Ale tutaj... Jezu, ile strzałek, co jest? Co jest? Słuchajcie, co się tutaj dzieje? Trochę to jest dziwne. Dobra, weź potwór, zaczynaj teraz ty. Zobaczmy, jak on będzie walczył. Jeju, słuchajcie, on zniknął, zobaczcie, on się w ducha zamienił. I on ich atakuje jako duch, co jest? Nie. Jezu, jakie szalone to jest, nie, dobra. Zobaczmy sobie kolejne, słuchajcie. Mamy tutaj kolejną modyfikację, gdzie jest... Co to jest? Czemu się wszystko trzęsie? Co to jest, słuchajcie, za postać? To jest jakiś... Jeju, jak to się trzęsie, nie, moje oczy, słuchajcie, co jest? Co to jest za postać i czemu oni są wszyscy jakimiś duchami? Znaczy są biali, tak? Ło, zobaczcie, co się dzieje z nim. Niezły jest, chyba przegra z nim boyfrienda, zobaczmy sobie dalej. Mamy tutaj jakąś totalną pikselozę. Ale co się tutaj takiego dzieje? A, mamy tutaj ducha, zobaczcie, jaki super duszek, on jest słodki, to w ogóle nawet nie jest straszne, to jest jakiś słodki duszek, ej. To nawet nie jest straszne. Zobaczcie, a nie, teraz się zaciął. On się jakoś tak zacina dziwnie, dobra. Co to jest za Piko? To jest Piko, jakiś duch Piko, co jest w ogóle? Moi drodzy, wiedziałem, że on jest wredny, zobaczcie, rudy duch Pika. Jeju, i Girlfriend, zobaczcie na Girlfriend, zobaczcie na tego ducha, co jest grane tutaj w ogóle. To jest naprawdę, to jest akurat straszne. Naprawdę, to jest akurat niezłe, słuchajcie. Ale Piko wiedziałem, że w końcu, słuchajcie, stanie się duchem. I naprawdę to jest straszne, zobaczcie na Girlfriend w ogóle, co jest nie tak z nią. Dobra, zobaczymy, słuchajcie, dalej. Jeju, to jest Triki, zobaczcie, mam tutaj Trikiego. Jeju. Jeju, słuchajcie, ten Triki to jest jakiś taki dowalony totalnie, słuchajcie. Oho. Jaki, ale zobaczcie, kiedy jest duży, jaki mały jest boyfriend. To jest aż, słuchajcie, taki słodkie troszeczkę. Jak mały boyfriend próbuje bronić girlfriend. A w ogóle, kto to jest za nim? Zobaczcie, tu jeszcze za nim jest jakaś postać taka straszna, z jakimiś takimi okularami i czarnymi, jakimiś takimi dziwnymi ubraniami i czymś rzuca chyba. W każdym razie ten Triki to jest jakiś naprawdę, słuchajcie, dowalony. Jeju. Nie no, jak boyfriend z nim wygra, to ja, słuchajcie, nie... Ja nie wnoszę, co się stanie. Jeju, słuchajcie, to się robi troszeczkę dziwne, słuchajcie. I troszeczkę bez szans dla boyfrienda. Naprawdę. Dobra, zobaczmy sobie dalej, słuchajcie. Ta walka w ogóle długo trwała i mamy tutaj kolejną walkę. Z jakimś dziwnym dundersztycem chyba. Nie wiem, co to jest, słuchajcie. To jest jakiś... Co to? Co to jest jakiś szalony naukowiec, słuchajcie, chyba. Jakiś, nie wiem, jakiś brat dundersztyca może, czy coś. Jeju, co on jest? Ale słuchajcie, jaki on w ogóle jest... Jak on, słuchajcie, jak jakiś taki psychicznie walczy troszeczkę.
Ale on się drze. Ale to jest, słuchajcie, no boyfriend taki mały, on z nim nie ma szans, zobaczcie. A girlfriend, zobaczcie, girlfriend, jej chłopak walczy sobie z jakimś upiornym doktorem, który pewnie chce ich wszystkich pożyć, a ona sobie jest zadowolona, siedzi sobie na głośniczku, sobie pogiby troszeczkę, czemu nie, moi drodzy, ona ma zawsze humor. Nie, dobra, zobaczmy w takim razie boyfrienda. Nie, słuchajcie, boyfriend to chyba przegra, zobaczcie, no. Chociaż nie, teraz słuchajcie, nawet prowadzi, zobaczcie. Więc jest, słuchajcie, dobrze. Jest, słuchajcie, dobrze, jeżeli oczywiście mu kibicujecie. Bo ja, słuchajcie, nie wiem sobie tutaj komu kibicuję. O, mamy kolejnego ducha, zobaczcie, mamy kolejnego ducha, którego co prawda nie widać. Works of Nightmare. Czyli, moi drodzy, coś z koszmarami. Bo niestety część apartu mi zasłoniła tekst. Oho. To jest jakieś takie spokojne, mam tutaj zwykłego duszka. A co to jest? Słuchajcie, to jest jakiś... Co jest? To jest jakaś plama farby na czarnym tle. Co jest? Słuchajcie, co to jest za potwór w ogóle? Ja czekam na Siren Heada. <laughs> Co to jest, słuchajcie? Ale muzyczka tu jest fajna. I zobaczcie na to tło, to jest jeszcze jakiś liczba, jakiś taki kod wielki. No to jest, słuchajcie, fajne naprawdę. Oho. Jaki, słuchajcie, on nawet nie jest straszny, słuchajcie. A co tu? Zobaczcie, to jest jak Windows, jak w Windowsie XP te okienka to się odpalają. Oho. Ojeju, nie, tutaj jest jakaś, słuchajcie, zobaczcie, nawet strzałki się obracają, zobaczcie, to jest naprawdę szalona walka. To słuchajcie, są jakieś naprawdę, jak jakieś... We didn't know you had this idea first, Chicky. A to jest jakiś Chicky, czy co? To jest jakiś Chicky chyba, zobaczcie te okienka, które się wyświetlają. Co to jest w ogóle? To jakieś powiadomienia pokazują się, słuchajcie. Nie no, niezła walka, zobaczmy sobie dalej. Co to jest? Co to jest? Co jest grane? A co jest girlfriend w ogóle? Co jest grane tutaj? Co to jest za postać? Ona jest jakaś dziwna, to jest jakiś, nie wiem, może jakiś brat Lemona Demona, to jest chyba dziadek Lemona Demona bardziej niż jego brat. Co to są za postacie, słuchajcie? Jakieś naprawdę, tutaj są jacyś totalnie, słuchajcie, nie wiem, jacyś totalnie nawaleni. Zobaczcie, wow. Co jest grane tutaj? Zobaczmy sobie dalej. Co my tutaj mamy, słuchajcie? Mamy tutaj jakąś mamę Pico, czy... Nie, to jest chyba jakiś brat girlfriend. Zobaczcie, jeju, co to jest? On już był, słuchajcie, w poprzedniej kompilacji i on wygląda, jakby był, słuchajcie, jakimś bratem girlfriend, właśnie, coś takiego. Wow, słuchajcie, nie. Nie, słuchajcie, to jest już naprawdę jakiś za... To jest już, słuchajcie, dziwne. Ale boyfriend też tu jest, zobaczcie, jakiś potworem w ogóle. Nawet boyfrienda, słuchajcie, wzięła ta klątwa tych złych, słuchajcie, potworów. Zobaczmy sobie. Nie no, boyfriend, słuchajcie, nawala teraz, słuchajcie. On jest jak potworem, on jak jest potworem, to można lepiej, słuchajcie, lepiej mu idzie niż jak jest sobą. A zobaczcie, girlfriend w ogóle się zamieniła w swoją matkę. <laughs> Nieźle, co nie? Oho, mamy tutaj... Ale on fajnie śpiewa, słuchajcie, ten potwór. On jest całkiem straszny, ale fajnie śpiewa. To trzeba przyznać. Oho.
<laughs> Boyfriend, słuchajcie, trochę się zacina, ale jest fajnie, naprawdę. Naprawdę walka tutaj jest super. To walkę bym chętnie sobie obejrzał do końca, wiecie? Ale zobaczymy sobie kolejne, żeby was nie zanudzać. Mamy tutaj, o, mamy tutaj potwora boyfrienda i mamy tutaj jakiegoś dziwnego, słuchajcie. Mamy tutaj jakąś dziwną postać, która z nim sobie walczy. Wow, co to jest grane w ogóle? Jak on dziwnie śpiewa, słuchajcie. Ale boyfriend słodziutko za to śpiewa, jak zawsze. Boyfriend śpiewa słodko jak zawsze, słuchajcie. Naprawdę. Ale dobra, zobaczmy sobie, jak kto wygrał u nich. No nie, to walka taka, słuchajcie, spokojna, nie wiem, co to jest takiego strasznego. A zobaczmy sobie zaraz kolejną walkę, zobaczcie. Oho. Nie, słuchajcie, te dźwięki są takie troszkę nieprzyjemne. Dobra, zobaczmy sobie kolejną walkę. Co to? Co to jest jakiś potwór? Co jest grane, słuchajcie? On wygląda, jakby wkleili zdjęcie jakichś kamieni do niego. Co to jest w ogóle? Ktoś chyba naprawdę nie miał pomysłu na wymyślenie czegoś i wymyślił takiego potwora. Oho, a boyfriend za to... Ale słuchajcie, walka taka spokojna tutaj, sobie walczą, a boyfriend sobie walczy, żeby girlfriend sobie tutaj na spokojnie mogła sobie siedzieć na wzmacniaczu basowym i sobie, słuchajcie, posiedzieć i pooglądać, jak chłopak sobie walczy z jakimś dziwnym potworem, który wygląda dziwnie. Więc słuchajcie, naprawdę spoko jest, nie wnoszę. Nie, słuchajcie, ta walka taka relaksacyjna, przyjemna, nie ma już jakiś... Ale ten triki był najmocniejszy, słuchajcie, ten triki to był jakiś, słuchajcie, totalnie kosmos. To autentycznie ten triki rozwalił cały system, słuchajcie. Nie, słuchajcie, naprawdę. Ten potwór jest mega dziwny, naprawdę, nie wiem, co to jest w ogóle. Słuchajcie, właśnie, czy wy w ogóle wiecie, co to były za potwory? Może one mają jakieś imiona, nie wiem, no. Więc moi drodzy... Dobra, słuchajcie, zrobimy tak, na dzisiaj już koniec. Napiszcie w komentarzu imiona tych potworów, jeżeli w ogóle je znacie, bo ja ich za bardzo nie znam, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć drugą część, słuchajcie, jak oglądamy właśnie najstraszniejsze mody, bo to jest dopiero połowa, słuchajcie, tego filmu, który właśnie ma kompilację tych modów, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu straszny mod, okej? To będę wiedział, chcecie zobaczyć kolejną część, jak oglądamy, słuchajcie, te straszne mody. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć, no i jutro się widzimy w odcinku ze szkoły FNF. Elo, cześć, papa, no i słuchajcie, siema, cześć.